Dzień dobry moje drogie wodniki, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Zapraszam do czytania na następne 24 godziny. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim osobom, które wzięły, Boże, nie wzięły, tylko wzięły udział w charytatywnej, mikołajkowej akcji Pani Moniki i Stowarzyszenia Promyk. Serdeczne dzięki. Chciałam również powiedzieć, że otrzymałam już od Pani Moniki listę osób, z którymi powinnam się skontaktować celem ustalenia szczegółów odnośnie czytań prywatnych, więc na pewno to uczynię. A Wam jeszcze chciałam powiedzieć, że na przykład w weekend nie pojawią się filmy 24-godzinne, bo planuję nagrywać inne filmy tematycznie związane z miesiącem <laughs> nowym. No więc jeśli macie potrzebę otrzymania jakiejś wskazówki, będziecie mieli potrzebę otrzymania jakiejś inspiracji, nie obawiajcie się wchodzić do folderu z filmami 24-godzinnymi i tam po tytule, dlatego ja też tytułuję w odpowiedni sposób te filmy, po tytule wyszukiwać tę treść, która będzie najbardziej zbliżona do Waszej sytuacji, tak? Taki niejasny dzień. Ja bym powiedziała, że trzeba dopracować szczegóły, drogie wodniki. Szczerze. Jest dużo niejasności, coś dzieje się poza sceną, nie do końca wiesz, jak to się skończy, co też może być stresujące dla ciebie albo rozczarowujące, że ktoś czegoś nie przygotował, tym samym to oddziaływuje na ciebie, nie wiesz, jak się pewne sprawy skończą, jak się potoczą, lub czujesz, że nie idą w tym kierunku, którego oczekiwałeś, lub że nie pójdą w tym kierunku, którego oczekiwałeś. I to jest dla mnie taka energia wprost, mówi pierwsza informacja. Przede wszystkim ty pracowałeś nad tym bardzo ciężko, byłeś po prostu mega profesjonalny w tym, co się tutaj działo, więc jeśli inni zawalili, to staraj się nie robić sobie z tego tytułu wyrzutów. Nie możesz, nie, znaczy no nie wszystko jesteś w stanie skontrolować. Dodatkowo, żeby zniwelować, odsunąć się trochę od tych sytuacji niejasnych, zniwelować jakieś ryzyko z tym związane, karty mówią, że warto jest zwrócić na detal, po prostu detal. Być upierdliwym detalistą, upierdliwym szczegółowcem i po prostu maksymalnie dużo rzeczy sprawdzić, zweryfikować, zanim to pójdzie w świat. Taka informacja dla Was. Czy jest ktoś, kto wybiera nową drogę życia dla siebie lub tak naprawdę po zastanowieniu starasz się pójść, no, będziesz chciał iść nową drogą, być może po nowym roku, być może nie teraz, przed świętami.
Zrobić coś nowego dla siebie, znaleźć nową pracę, podpisać jakieś nowe umowy, ponieważ to, co się dzieje obecnie, nie jest dla Ciebie rozwijające. Takie myśli Cię nachodzą, że to mnie już nie rozwija, to mi w niczym nie pomaga. Tutaj ja nie jestem doceniony albo nie mogę się rozwijać. Nie mam wokół siebie wystarczająco też kreatywnego, być może inspirującego otoczenia i środowiska. No to rzeczywiście to jest troszkę w tym momencie taka wskazówka dla Ciebie, jeśli czujesz, że jesteś w tej sytuacji, że to czas pójść swoją drogą. Że zastanowić się, którą oczywiście i jak ona miałaby wyglądać, ale chodzi o to, żeby nastąpił jakiś rozwój, jakiś progres. Żebyś nie czuł, że tkwisz w miejscu i być może wciąż robisz to samo. Chodzi o to, żeby to, co dzieje się u Ciebie w życiu, żeby to powodowało taką konkluzję, okej, ale niezależnie od tego, co się dzieje, ja czuję, że się rozwijam, że to dokądś zmierza, że to ma sens, to, co robię, ma sens na przykład, prawda, dla mnie. Że ten potencjał mój jest uwypuklony. Takie się pokazują dla Was informacje, moje drogie wodniki. Ja bym na to bardzo zwróciła uwagę, że jeśli poczujesz w dniu jutrzejszym, że obecne otoczenie, środowisko zawodowe lub jakiekolwiek inne przestało wypełniać Twoje potrzeby i ciężko Ci będzie zrealizować Twój potencjał w tym otoczeniu właśnie, to jest kwestia czas pójść swoją drogą, nową drogą, nowe relacje, współpracę nowe, nowe umowy być może. Bardzo dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.